Witaj. Właśnie do testów dostaliśmy oto taki zestawik. I powiem Wam od razu szczerze, nie wierzyłem w takie rzeczy, że one działają, że jakiś krem i to może nie jakiś, a później omówimy jego skład, że jakaś folia właśnie może coś pomóc w spalaniu tłuszczu, ale oglądając opinie w internecie, na różnych portalach, bardzo dużo kobiet, zdarza się też mężczyźni, wypowiadali się, że świetnie te rzeczy, jeżeli to stosujemy regularnie, fajnie spala nam po prostu tłuszcz. Więc tutaj mamy pierwszą częścią zestawu jest błotny koncentrat wyszczuplający brzuch i biodra. Zawiera algi, różne olejki eteryczne, szałwie, escynę i kofeinę, czyli to może być, myślę, coś, co tu fajnie pomoże w działaniu. I możemy sobie zobaczyć, tutaj jest instrukcja obsługi. Należy to sobie wymieszać, nałożyć na brzuch, nałożyć folię. Przez pierwszym tygodniu 3 razy robimy. I tu jest cały system, jakby można sobie zobaczyć, jak to stosować. I tu piszę, że już po pierwszym zastosowaniu powinien być jakiś pierwszy efekt. Prawdopodobnie woda zejdzie i trochę sylwetka się poprawi. Więc ogólnie plan jest taki. Przetestuję dla Was przez najbliższy tydzień, 2 tygodnie. Będę sobie to stosował według tego planu, a później ocenię, czy było warto, czy nie było warto, więc zobaczymy. Tak jak mówię, nie wiem. Chciałbym się pozytywnie zaskoczyć, że takie rzeczy pomagają i taki jest cel, a jak to nie zaskoczę się, no to cóż. Przetestowałem, wiecie, żeby nie kupować na przykład. Więc teraz najpierw zobaczymy, jak to w ogóle się nakłada i co tutaj fajnego jest. Czyli otwieramy sobie, widzicie, nieotwarta nasz nowy zestaw. Ogólnie tak, zapach, no, taki naturalny bym <laughs> powiedział. Ładnie to nie pachnie, ale no, chyba nie o to chodzi. Więc otwieramy sobie nasz specyfik. Jako że jestem facetem, nie jestem przyzwyczajony do takich rzeczy i substancji, więc na razie to się wydaje dla mnie dziwne. Ale mówię, jakby miało działać, to było super. Ok, już mamy otwarte. Damy sobie to tutaj. Teraz muszę zmierzyć obwód w pasie. Zobaczymy, jak się zmieni po czasie. Oczywiście jestem teraz na redukcji, czyli ten obwód tak czy siak minimalnie powinien mi spadać z tygodnia na tydzień. Myślę, że to powinno coś przyspieszyć, więc wtedy sobie porównamy to. Najpierw Obwód na luźnym brzuchu. Dobrze patrzę, około 90, jest teraz 90. Więc od tego sobie to mamy jeden pomiar. No i sposób aplikowania. Zaczynamy tą zabawę. Trzeba wymieszać, zabrać i ruchem kolistym rozmasować w partiach, które chcemy wyszczuplić. Co dalej? Mamy tutaj taką folię i owijamy się tą folią. Powiem Wam, doznanie nie z tej ziemi, jak dla faceta. Zapewne część kobiet z czymś takim ma doświadczenie. Ja niestety nie. Krem mam zaaplikowany. Teraz trzeba poczekać kilkanaście minut, tutaj do 40 minut nawet, dla lepszego efektu, więc czekamy, zobaczymy, jak będzie pierwszy efekt, więc wracam za chwilę. Minęło pół godzinki, cała folia już ściągnięta, jestem bez... Powiem tak, nie było to jakoś nieprzyjemne, nie było to jakoś super przyjemne, było to normalne, ten zabieg. Tutaj jeszcze mamy krem, który użyję później do wzmocnienia efektu, tak? A teraz co możemy zrobić tak naprawdę? Mogę sobie zmierzyć obwód, chociaż no po pierwszym razie to ten obwód raczej nie spadnie, tak? No, bo to nie są jakieś niesamowite rzeczy. Chociaż spadło o pół centymetra. Miałem mieć 90, niby jest 89,5. No albo wiadomo, pół centymetra to różnica pomiaru, więc... Ale tak pół centymetra po jednym zabiegu było fajnie cały czas. Zobaczymy tak naprawdę, co będzie później, bo o to chodzi. Więc jeszcze sobie wkremuję ten krem. To było na tyle w tej części. Pozdrawiam, Mariusz. Już jesteśmy po 10-dniowym teście. Zobaczymy, jakie są wyniki i co ja o tym myślę, zaraz się przekonam. Zaczniemy od wyników na miarce. Ostatni pomiar to było 89,5, tak? Dobra, ekipa mówi, że tak było, więc spoko. Coś chyba 85,5? Dobra, jeszcze zwiększę. 86? 3 cm. Coś to dużo bardzo. Jak robię sobie teraz redukcję, to tak mam wyliczaną kaloryczność, że około centymetr na tydzień z brzucha mi spada, plus minus. Czyli tak mogłem oszacować, że tyle mi około spadnie. Teraz użyłem, dodałem do tego jeszcze ten krem z tymi aerobami na czczo. Aeroby wcześniej już były na czczo, czyli jedyną zmianą jakby w tym, co robiłem, był ten krem. No i nagle z 10 dni, powiedzmy, że normalnie, jeżeli zrobię co tydzień pomiar, czyli jest 10 dni, powinno być 1,5 cm. Teraz widzę zmianę 3 cm. To jest strasznie dużo. I teraz najważniejsze pytanie brzmi, czego już do końca nie sprawdzimy. Czy to jest po prostu woda, która przez te środki to spowodowało, że mi woda tu zeszła i to są te dodatkowe centymetry, czy to jest spalony tłuszcz? Niestety badań na ten temat jakichś konkretnych nie znalazłem, bo pomiaru sobie tłuszczu no średnio tu jakoś, no przy takich małych zmianach tego nie zrobię. Więc jestem, powiem szczerze, zaskoczony, że jest jednak duża różnica przez ten krótki czas, ale tak jak mówię, może to być woda. Wydaje mi się, że dla osób, które na przykład, jeżeli nawet miała być to sama woda, to dla osób, które mają końcówkę redukcji, chcą sobie zrobić sesję zdjęciową, albo dla osób, które przygotowują się do zawodów i liczy się po prostu nawet zejście wody, to to może być świetne rozwiązanie, bo sylwetka po prostu wygląda lepiej, ta woda schodzi, mięśnie się podkreślają. Oczywiście to jest moja czysto taka moja opinia, bo to by trzeba zbadać na 100 osobach i wyciągnąć jakieś wnioski, czy na każdego to będzie dobrze działać, czy na ciebie też. Ale myślę, że ty sobie sam z tego wyciągniesz wnioski, czy to ci się podoba, czy chcesz coś takiego zastosować. No i dla mnie to jest bardzo fajna taka nowinka. Sam sobie myślę, że przed jakimiś sesjami zdjęciowymi, przed momentami, kiedy będę potrzebował lepszego wyglądu, to sobie będę robił takie zabiegi. A ty też możesz sprawdzić, jeżeli chcesz coś dodatkowego. Bo oczywiście, o czym musisz pamiętać, sam krem nic czy cokolwiek za ciebie nie zrobi. Bo ja mam odpowiednią dietę, ja mam odpowiedni trening i jeszcze suplementację. Czyli to jest kolejny dodatek, który sobie dołożyłem, żeby przetestować, czy to w jakiś sposób działa. Więc nie myśl, że się pokremujesz, tak, będziesz oglądał telewizję i co tydzień ci spadnie 3 cm z brzucha, bo takie rzeczy to niestety raczej nie istnieją. Więc to było na tyle w tym teście, podsumowaniu. Jestem ciekaw, co ty o tym myślisz. W ogóle jako prawdopodobnie mężczyzna, który to oglądasz, co myślisz w ogóle o takich rzeczach? Bo ja naprawdę na początku tego bardzo sceptycznie podchodziłem, a teraz widzę, że coś w tym może być. Więc no trochę moje podejście się zmieniło w głowie, bo sam na sobie przetestowałem. No więc napisz mi poniżej, co ty o tym myślisz i pozdrawiam, Mariusz.